Siemanko, witam was w kolejnym odcinku Tysiąca Piw i Napraw z wnętrza Fiata sto dwadzieścia pięć P, z wnętrza dużego Fiata. Pewnie wielu z was jeździło kiedyś takimi sprzętami. Niesamowita kapsuła czasu. Zobaczcie sami. Siedzenia takie mm, skajowe, skórzane, na których zawsze tyłek i plecy się pociły, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Zobaczcie, ta podsufitka, taka dziurkowana. Pamiętacie? Oj, no tak, było, było. Też się dużym Fiatem trochę w życiu najeździłem, ale w ogóle najlepsze w nim to są te zegary. Ten tak zwany termometr, w momencie kiedy jedziecie szybciej, tutaj wysuwa się czerwone pole i pokazuje, jaka jest wasza prędkość. Oj, dobra. <laughs> Gasimy, niech się już nie męczy sprzęcik. O, jaka cisza. Zobaczcie, moi drodzy, co mi się tutaj na głowę zwaliło. Duży Fiat sto dwadzieścia pięć P Bandzior i to jeszcze w najlepszym kolorze, w kolorze czerwonym. I zobaczcie, że w ogóle jeszcze jest na czerwonej tablicy, czerwonej, na czarnych tablicach rejestracyjnych. Ogólnie stan tego samochodu pozostawia naprawdę wiele do życzenia. Jest on bardzo mocno wypłowiały, dosyć już skorodowany. No ale musicie przyznać, że bryła tego samochodu naprawdę robi robotę. Coś pięknego. No dobra, ale nie o Fiacie dzisiaj. O Fiacie zrobimy sobie jeszcze osobny odcinek. Chociaż tutaj głównie gadamy o motocyklach, to jednak samochody, tak jak Borek, tak jak tam Sprinter czasami, właśnie duży Fiat, też czasami się będą pojawiały. Oj tam, oj tam. Ja wiem, że od samochodów to jest Graczyk, jest Motobieda, jest Złomnik, e, ale u mnie też się czasami coś może pojawić, no nie? Z tym, że dzisiaj nie będziemy rozmawiać o dużym Fiacie, tylko dzisiaj zajmiemy się silnikiem od Osy. W F M Osa M pięćdziesiąt. Zobaczcie sami. Już wstępnie umyty. Mam takie coś do remontu. Nie jest to silnik od mojej Osy. Jest to silnik od Osy pewnego klienta, który dał mi tak naprawdę całą osę do zrobienia. O, ten silnik tak naprawdę to w takiej pozycji pracuje. No i na tą chwilę biorę się za to, żeby po prostu zająć się silnikiem. Chcę go sobie rozebrać, zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Co tutaj trzeba zrobić? Już na pierwszy rzut oka widać, że tutaj na przykład brakuje piór w tym cylindrze. Tutaj na przykład urwane jest przednie mocowanie. Tutaj tylne mocowania już były spawane. Czyli można by przyjąć, że ten silnik niejedną historię mógłby nam opowiedzieć. Ale w gruncie rzeczy jestem dobrej myśli, bo na tyle, na ile udało mi się go sprawdzić, to nie widzę, żeby był robiony kiedyś, rozbierany przez jakiegoś rzeźnika.
No bo tutaj kartery bardzo ładnie na, na łączeniach wyglądają. Te połówki nie są jakieś podziobane. E, wał też wydaje się być w porządku. Cylinder bardzo ładna gładź, tłok wygląda dobrze, pierścienie też. Tutaj zębatka nie jest zaspawana. Wszystkie te śruby wyglądają tutaj bardzo ładnie, te na które silnik był skręcony, właściwie jeszcze nadal jest. Ale słuchajcie, wszystko dzisiaj wyjdzie na jaw, jak otworzymy go sobie. Ogólnie rzecz biorąc, co by nie było, jak ładna ta gładź na przykład cylindra by tu nie była, to i tak ten silnik będzie miał zrobiony szlif, pójdzie nowy tłok, wał oczywiście też sobie przejrzymy, prawdopodobnie pójdzie do regeneracji, bo będę chciał mu wstawić korbę z łożyskiem igiełkowym na, w główce korbowodu. No i ogólnie, ogólnie trzeba ten silnik ogarnąć, na pewno trzeba ten karter tutaj zespawać. Będzie na pewno przy nim troszkę roboty, na co serdecznie Was zapraszam. I ogólnie oglądajcie odcinek, bo w trakcie tego odcinka, opowiadając o tym silniku, będę też Wam chciał powiedzieć o pewnych moich planach na najbliższą przyszłość, które będą też dla Was pewnie pewną propozycją. Także otwierajcie browarki i lecimy z odcinkiem. No i proszę bardzo, rozpoczęła się demolka silnika. Ja mamy już go częściowo rozebranego i cokolwiek już mogę Wam o nim powiedzieć. Otóż zaczęliśmy sobie od góry, czyli od głowicy. Uszczelka tutaj pod tą głowicą, he he he, no nie? No taka już mocno sfatygowana, ale jest to ta uszczelka gruba, bo musicie wiedzieć, że w silnikach tych właśnie od Osy lub w silnikach S H L-owskich dawane były dwa typy uszczelek, była uszczelka cienka i gruba. W zależności od tego, jaką się zastosowało, tak ustawiało się też wyprzedzenie zapłonu. Różnica była około dwóch milimetrów i o ile dobrze pamiętam, przy grubej uszczelce wyprzedzenie było chyba cztery i cztery, przy cienkiej dwa i dwa. Jakoś tak. Także tutaj, no wiadomo, uszczelki to z pewnością wszystkie do wymiany. Jeżeli chodzi o samą głowicę, tutaj całkiem ładnie widać, że miksol był grany. <laughs> Czarno tutaj, dużo nagaru. Głowica sama w sobie całkiem ładna, do wyczyszczenia sobie pójdzie. Następny element, który zdemontowałem, był to cylinder, tylko teraz żeby go nie upuścić, bo to dosyć droga sprawa, który gładź ma w gruncie rzeczy w ładnym stanie. Tutaj na dole tylko pod kanałem widać taką małą rdzawkę, no ale niestety próg jest tutaj wyraźnie wyczuwalny. Czyli cylinder bezapelacyjnie idzie do szlifu. Co prawda nie mierzyłem jeszcze, o, no mocny, mocny jest ten próg. Nie mierzyłem jeszcze, który to jest szlif, ale za chwilkę sobie to wspólnie zrobimy, obejrzymy. No i oczywiście wymaga on tutaj wyreperowania tych urwanych piór. Będzie trzeba tutaj dospawać pióra z jakiegoś innego cylindra. Na spokojnie się tym zajmę. Fajnie, że ten gaźnik, znaczy ten silnik też jest wyposażony w ten mały króciec gaźnika, bo z nim jest dosyć duży kłopot, żeby je dostać. Do tłoka za chwilkę sobie wrócimy, ale spójrzmy, co zobaczyłem, kiedy zdjąłem pokrywę od sprzęgła.
Tutaj mamy tak, ogólnie nie jest źle. Oczywiście rozmontowałem sobie tutaj sprzęgło, mamy sprężynki, później je sobie pomierzę, czy one trzymają jeszcze te fabryczne lub te dopuszczalne normy, jeżeli chodzi o ich wysokość, bo to jest dosyć istotne później przy składaniu sprzęgła, żeby ładnie nam ono pracowało. Yy, z takich rzeczy mniej ciekawych, no to tutaj nakrętkę ktoś widać przecinakiem dobijał, ale to najmniejszy kłopot. Yy, do wymiany będzie na pewno podkładka od nakrętki zabieraka, ona już jest mocno sfatygowana, ale to też żaden problem. Tutaj wszystko było ładnie. Jeżeli chodzi o łańcuszek, łańcuszek, no niestety, jak to łańcuszek, już powyciągany i on się kwalifikuje do wymiany, także łańcuszek będziemy sobie zmieniać. Tarczki sprzęgła były leciutko sklejone, ale naprawdę leciutko i wyglądają no jeszcze w miarę, ale damy nowe, po prostu, żeby to działało jak najdłużej. Tutaj ta przekładka trochę taka przyjarana, przypalona. Myślę, że przekładki też sobie tam zafundujemy nowe do tego zestawu. Jeżeli chodzi o zębatkę, która idzie na wał korbowy, ona wygląda bardzo ładnie. Widać, kurczę, w ogóle jakby może była wymieniana nie tak dawno. Ona jest spoko, do niej tutaj bez żadnych zastrzeżeń. Natomiast jeżeli chodzi o kosz sprzęgła, tutaj też zobaczcie, bardzo ładnie, nawet nie wypina się tutaj ta miseczka, która ma za zadanie dociągać sprężynę do y, tego trybu, tej zębatki rozrusznika. Tutaj wszystko bardzo ładnie się zazębia. Zresztą jakość tych zębów też jest całkiem niezła. Myślę, że <laughs> możemy zostać przy tym koszu. Jedyna rzecz, która tak naprawdę po rozebraniu tego dekla tutaj troszeczkę mnie zaniepokoiła, to to, że tutaj w miejscu, gdzie jest wałek pośredni, idzie tutaj sobie tulejka ślizgowa, po której pracuje sobie koszyk e, sprzęgła. Pod tą tulejką były dane dwie podkładki, które są no takie gówniane, blaszane, bardzo miękkie. Tutaj bardziej powinna być jakaś taka podkładka no ślizgowa, troszeczkę bardziej utwardzana, coś mocniejszego. To powiedzmy pół biedy. Natomiast gorzej było w miejscu tym. Tutaj pracuje sobie zabierak. Zabierak no troszeczkę jest już wypracowany, nie jest jakiś idealny, ale też nie jest jakiś bardzo mocno wyżłobiony. To pewnie za sprawą tych dwóch podkładek, które tutaj znalazłem. W tym miejscu leżała jedna, w tym miejscu leżała druga. I jest to troszeczkę błąd, bo tutaj powinna być specjalna podkładka utwardzana, podkładka ślizgowa, po której właśnie ten zabierak powinien się ślizgać. Natomiast tutaj zobaczcie, co jest dane. Ta podkładka to jest w ogóle podkładka sztycy od kiery, bo ona w tym miejscu, o tutaj, ma takie przepłaszczenie, żeby zapierała się o wyżłobienie w sztycy kierownicy. <laughs> Nie czuję, że rymuję, ale taka jest prawda. Natomiast ta druga, to zobaczcie, co to w ogóle jest.
O, złamała się. Jakaś w ogóle bakielitowa, jakaś taka fibrowa podkładka była tutaj dana. No nie, to nie jest miejsce na takie podkładki w tym miejscu, absolutnie. Także podkładkę w to miejsce trzeba będzie zainstalować odpowiednią, taką utwardzaną, ślizgową, odpowiedniej grubości. No i ten zabieraczek jeszcze nad nim pomyślę, czy jego kariera dobiegnie końca, czy dalej będzie tutaj brał udział w pracy tego silnika. Jeżeli chodzi tutaj o ten wałek kopniaka, o sam półksiężyc, wszystko wygląda bardzo ładnie, sprężyna również. No jeżeli o tłok chodzi, jest już gorzej, no bo zobaczcie, tutaj mamy go wyszczerbionego i to dosyć mocno. Te elementy z jakiegoś powodu odpadły, wpadły zapewne gdzieś tam na dół do komory korbowej, pewnie się już zmieliły, może dokonały też pewnych uszkodzeń. Dlatego tłok bezapelacyjnie do wymiany, nie jest on zbyt ładny. Zobaczcie, na górze oczywiście Mixol był grany, heja Helenka. Tutaj dobrze się działo. No i tutaj mamy oczywiście przedmuchy. Tutaj też jakieś drobne uszkodzenie tego tłoka. No i z tej strony dużo większe te są te przedmuchy. Tutaj naprawdę bardzo dobrze sadziło, czyli ta kompresja uciekała sobie, yy, więc silnik z pewnością nie rozwijał pewnej, pełnej mocy. Jeszcze gdzieś widziałem takie ciekawe uszkodzenie. O, tutaj i jeszcze chyba z tej strony też jakiś taki wżer był duży, ale nie mogę go teraz namierzyć. No mniejsza o to. Generalnie tłok do śmieci. Tutaj łapię sobie za korbę, nie czuję luzu góra-dół. No ale zakładam, że na pewno tutaj na górze nie ma łożyska igiełkowego, a jest to takie rozwiązanie, które w dzisiejszych czasach niewątpliwie warto sobie e, zastosować. Jest to po prostu poprawienie w pewien sposób fabryki. O, mamy coś wtedy coś takiego, to jest akurat wał od W S-ki trójki. E, do S H L-ki jest nieco inny, ale już pokazuję Wam, o co chodzi. Chodzi o to, że w główce korbowodu zamiast takiej mosiężnej tulejki ślizgowej mamy łożysko igiełkowe. Jest to zdecydowanie żywotniejsze rozwiązanie. E, no i po prostu trzeba będzie wymienić korbę albo ją przerobić na takie właśnie łożysko. Wtedy zapewni to jakby dłuższą pracę bezawaryjną takiego silnika. Miejmy nadzieję. No i dobrze, moi drodzy, widzimy się parę minut później. Mamy silnik już rozpołowiony i możemy przystąpić do tego, żeby zobaczyć, co tu się od Janie Pawliło. No bo tutaj mamy wałek zdawczy, który, tak jak wcześniej mówiłem, wygląda nieźle, chociaż tutaj w tym miejscu leciutko jest podcięty. Znaczy podcięty, jakby się ukruszył kawałeczek czy coś. Okej, obejrzę sobie to po umyciu. Natomiast tutaj zobaczcie, jaki gnój w silniku. Ile tutaj jest syfu. No jest, kurde. No ale co pierwsze mi się rzuciło w oczy, to to, że tutaj dane są dwie podkładki <laughs> miedziane, czy tam mosiężne. W, no, one tutaj nie powinny się znaleźć. Podobny błąd jak, jak yy, z tamtej strony. Chodzi o to, że w tym miejscu, na tym wałku powinna być specjalna podkładka dedykowana właśnie w to miejsce, z specjalnym podtoczeniem. Tutaj widać, ktoś ją widocznie zgubił, nie mógł dostać, założył jakieś, zobaczcie, w ogóle za duże. One sobie tutaj latają, a one mają za zadanie wchodzić sobie o tam O tam, no dobra, no tutaj powiedzmy, że jest ok, no bo ona, ona wchodzi, ale generalnie dobra, to nie jest, nie jest podkładka w to miejsce, także tutaj za, zakupimy jakby, założymy sobie taką. Druga sprawa, którą przed chwilką dosłownie zobaczyłem, to jest to, że uszkodzona jest sprężyna. Uszkodzona jest sprężyna od zmieniacza biegów i to by się potwierdzało, bo słuchajcie, właściciel tego motocykla powiedział, że był tutaj problem ze zmianą biegów, szczególnie z wrzucaniem trzeciego biegu, więc jakby no chyba, chyba mamy to, czego szukaliśmy. Podejrzewam, że tutaj jeszcze pewne jakieś tam problemy mogą się znaleźć, na przykład luzu tego automatu tutaj od zmiany biegów. Zobaczymy zaraz, jak wygląda skrzynia biegów sama w sobie, ale przede wszystkim muszę to umyć, bo to jest strasznie wszystko upierdzielone i aż niemiło to w ręce brać. Dobra, pomyte mam już z grubsza wszystko, wiadomo, takie mycie docelowe jeszcze przede mną, ale chodzi o to, żeby tutaj nic się w rękach nie lepiło. No i teraz wyszły na jaw, poza tym, że tutaj uszkodzona jest sprężyna, kolejne jakieś problemy. Zacznijmy może od skrzyni biegów. W skrzyni biegów tutaj ten tryb, to koło zębate, powinno dosyć sztywno siedzieć na tym wałku. Powinno być bardzo trudno je zdjąć, natomiast ono tutaj sobie wchodzi bardzo luźno. Temu trzeba będzie się przyjrzeć. Skrzynia biegów w gruncie rzeczy nie jest jakaś zła, tak o ile, na tyle, na ile ją sobie tutaj przejrzałem, ale niewątpliwie będzie tutaj potrzebne jej jakieś wydystansowanie, bo zobaczcie, co się dzieje z automatem zmiany biegów. Jest w ogóle rozkręcony, on się rozkręcił, za słabo było tutaj zabezpieczone, za słabo była tutaj zabezpieczona ta śrubka, ona na tyle się wykręciła, ta też jest luźna, więc ten automat cały sobie tutaj chodził, co miało niewątpliwie wpływ na wybieranie tych biegów. Potwierdza się po prostu to, co mówił właściciel, że był problem tutaj z wybieraniem biegów, szczególnie biegu trzeciego, że mieszało się tymi biegami jak w wiadrze i coś wpadło, coś nie i to tak właśnie wyglądało. Więc jeżeli chodzi o skrzynię biegów, to chyba tyle, ale jeszcze uwagę, na uwagę swoją zasługuje wał korbowy. Bo o ile tutaj, słuchajcie, korba w porządku, ona luzu góra dół nie ma, na boki wiadomo, zawsze jakiś musi mieć. To zobaczcie, już tutaj ktoś się znęcał nad blachami i je tutaj punktował, spawał. Takie tutaj cuda się dzieją, te blachy są no tak bardzo rzemieślniczo tutaj bym powiedział wstawione. Z jednej strony, jak i z drugiej, zobaczcie tutaj w ogóle dziury, otwory. No nie wygląda to za dobrze, to jednak powinno być szczelnie zamknięte, także wał z pewnością całą już w tym momencie leci sobie do regeneracji. No i z rzeczy, które tutaj zauważyłem, na przykład udało się wyjąć jedno łożysko. Łożysko jeszcze polskie, prawdopodobnie oryginalne, ale jest w dobrym stanie, no ale to nie ma znaczenia i tak je wymieniamy. Tutaj mamy drugie łożysko. Uszczelniacze w tym silniku też jeszcze są oryginały, zobaczcie.
Także, a jeszcze kwestia tulejek, samych tulejek. Właśnie jeszcze nie patrzyłem w ogóle, jak wyglądają tulejki. Tutaj mamy tak. O, sztywno, sztywno siedzi. To dobra wiadomość, bo ta tulejka bardzo często właśnie się wyrabia. Lata sobie luźno w tym gnieździe, a tutaj jest sztywniutka. Nie jestem w stanie jej ruszyć, wyjąć, nie czuję tutaj żadnych drgań. Jeżeli chodzi o tą, która jest tam pod spodem, to za chwilkę sobie sprawdzę, jak zdemontuję tą skrzynię. Myślę, że będzie ok. Ale co by nie było, jednak troszkę roboty przy tym silniku będę miał. Zapowiadało się, że będzie fajnie, jest trochę mniej fajnie, ale nie jest nie do przeskoczenia. W gruncie rzeczy wygląda na to, że gniazda na łożyska są całe, nie są zbyt luźne, gniazda na tulejki też, więc i te kartery nie będą wymagały jakichś strasznych napraw, poza tym tą naprawą tego przedniego mocowania, które jest tam do, do ramy. No dobra, także ja się biorę dalej do roboty, a wy oglądajcie. Ok, kartery mamy już gruntownie umyte, jutro jadą sobie do naprawy tutaj tego przedniego uchwytu. Pomytą mam już też gruntownie resztę silnika, wał cylinder spakowany w samochodzie leci sobie do jedno i drugie do regeneracji. A tutaj, nie bez powodu, pojawiła się jeszcze S H L K M zero cztery. Pamiętacie pewnie, że niedawno robiłem renowację tego motocykla i chciałbym, żebyście dobrze mu się przyjrzeli, bo również i wasze motocykle mogą wyglądać tak samo. Wychodzę do was z pewną propozycją. W życiu pewne sprawy leciutko mi się pozmieniały i wychodzi na to, że będę miał trochę więcej wolnego czasu na to, żeby zajmować się motocyklami. Nie tylko swoimi, ale także waszymi. Więc chciałbym wam zaproponować możliwość pewnej współpracy przy renowacji właśnie starych motocykli, czy motorowerów, czy naprawy silników, odświeżenie jakichś motocykli, usprawnienie. Różne takie zabiegi będę chciał teraz dla was robić, więc i gruntowne remonty całych motocykli, od złoma do świecącej bombki, również też mile widziane. Pamiętacie pewnie ci, którzy są troszkę dłużej na kanale, jak remontowałem tą S H L-kę, pokazywałem wam jakby proces tego, jak ten motocykl powstawał. No, on dzisiaj już jest jeżdżący, już troszkę pojeździł, ale przyjrzyjcie się, bo tak naprawdę do takiego stanu jestem w stanie doprowadzić maszyny, którymi wy możecie jeździć. Wasze W S-ki, S H L-ki, Junaki, M Z-ki, co tam tylko chcecie, co tam tylko macie. Efekt finalny może być właśnie taki jak ta S H L-ka. Część z was pewnie pamięta, jak ona wyglądała przed remontem, tak wygląda po remoncie. Film do jednego z tych odcinków macie gdzieś tutaj na górze, za chwilkę wam się pokażę. No ale nie tylko tą S H L-kę przyszło mi w życiu robić, robiłem też Junaka siódemkę, robiłem parę W S-ek. Część z tych kolekcji moich motocykli już widzieliście, już mogliście sobie tam popatrzeć mniej więcej, jak to wygląda. No i w ten sposób też zapoznać się z tym, do jakiego stanu jestem w stanie doprowadzić wasz motocykl. Więc jeżeli jesteście zainteresowani taką współpracą, to najlepiej piszcie do mnie na Facebooku, na Messengerze, na profil tysiąc Piw i Napraw.
Ja będę się starał Wam jakoś tam odpisywać. Ja wiem, że dużo ogólnie osób do, do mnie pisze z różnymi pytaniami. Ja bardzo powoli nieraz odpisuję, ale staram się, żeby każdy dostał odpowiedź na zadane pytanie. Ona jest troszeczkę brudna, bo przed chwilą wyciągnąłem ją z garażu, ale nie sugerujcie się tym. Ogólnie jeżeli macie pytania odnośnie wyceny, ja muszę przede wszystkim zobaczyć zdjęcia waszych pojazdów i mniej więcej poznać, co wy z nimi chcecie zrobić. Czy to po prostu remontujemy, załóżmy jakąś W S-kę od zera do takiego stanu, czy po prostu usprawiamy jakiś oryginał. Wszystko indywidualnie, po prostu potrzebuję od was zdjęcia, mniej więcej opis tego motocykla, co tam z nim chcecie zrobić i wtedy będziemy mogli coś tam pouzgadniać. Jeżeli chodzi o miejsce, gdzie ja tutaj działam, ja nigdy tak naprawdę nie podaję dokładnie skąd jestem, no bo po prostu cenię sobie swoją prywatność, ale jeżeli chodzi o mniej więcej obszar, jest to bliskie pogranicze województwa mazowieckiego i podlaskiego, więc jeżeli miałoby dojść do jakiegoś tam przekazania motocykla, czy tam jakiejś tego typu akcji, no to najlepiej się spotkać albo w Warszawie, albo w Białymstoku, mniej więcej podobna odległość, także, także, także tyle. Ten, ten obszar Polski, ja tutaj sobie działam i, i tak to wygląda. Więc wy sobie tam przemyślcie, co byście chcieli, powiedzmy, wyremontować, zrobić. Ja biorę się za osę, osa już jest robiona komercyjnie, robię ją komuś. Wiem, już, już mam trzy kolejne, powiedzmy, tam jakieś zapowiedziane motocykle do zrobienia, ale to dowiecie się po prostu pewnie w ciągu najbliższych dwóch tygodni. No i też to będzie jakiś fajny pomysł na to, żeby kręcić materiały o tym, jak takie motocykle powstają, jak się robi remonty ich. No po prostu tak od kuchni pokazać, jak to tak faktycznie wygląda. No dobra, słuchajcie, na dzisiaj odmeldowuję, wy dopijajcie browarki i do zobaczenia pewnie w Łodzi, bo już jest późna pora. Ja w sumie zaraz się kładę spać, rano jeszcze muszę spakować busa i lecę do Łodzi. W Łodzi się pewnie z wieloma z Was zobaczymy. No i zobaczymy, co przyniesie ta ostatnia Łódź w tym roku. Do zobaczenia w Łodzi, odmeldowuję, siemka.